Diana and Roma.
Na pokład! Dalej, piraci! Cześć!
Juhu!
<gasps>
Do boju!
Jej! Ja też chcę się bawić. Hej! <gasps> Oliver? Nie, to jest tylko dla dużych dzieci.
Mhm.
Ha? Tato, tato! Jeszcze, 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 jeszcze! Tak! <laughs> Ale zabawa! <laughs> Chcę tam! <gasps> Oliver, wybacz, to dla dużych dzieci, a ty jesteś dzidziusiem. Jazda! Wii! Jazda! Wii! Ja też chcę! <gasps> Oliver, wybacz, jesteś za mały. Żal mi jest Olivera. Mi też. O, <gasps> mam pomysł. Zróbmy aquapark dla dzidziusiów. Tak! Dobra robota.
Surprise!
To będzie świetne dla Olivera. Oliver, chodźmy. Idziemy.
Wow! Wow!
Tata?
Come on! Pizza!
Yummy!
Oh yeah!
Huh?
Patrzcie, Oliver znalazł niespodziankę.
Uh. Hmm.
Jej!
Yippee!
Tak! Thanks, to dziękuję! Jej!
Jej!